Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie i tak jak prosiliście, tym razem witam się z wami na rowerze, ale chociaż no tylko na pistoletówce, później z niego zejdę, żeby mi było wygodniej grać. Zobaczymy, wylosował się Ancient, kontynuujemy nasze premierki. No i jazda.
Coś pod B.
Mają pakę.
Okej.
Czy tu nam idzie jeszcze ktoś będzie, czy wszyscy tam są? Powoli wychylamy. A, już tylko dwóch zostało.
No.
Mervo, traf, zrób ostatniego fraga. Nie mogę go trafić, no. Dobra, ale jest asysta. Mogę już zejść z roweru i będę mógł normalnie grać. Ach, co wy mi kazaliście, no. Jeśli chciałbyś pootwierać sobie skrzyneczki i wylosować jakiś skin do C S A, sprawdź stronę C S G O Skins. Z kodem Mervo dostaniesz dwa złote dziesięć groszy na start i plus dziesięć procent przy doładowaniu, jednak dla każdego przewidziana jest również codziennie jedna darmowa skrzynka. Oprócz tego jest mnóstwo innych skrzynek do wyboru, czasowo kończące się eventy, case battle czy exchanger do wypłaty dowolnego skina. Link w opisie, a my wracamy do filmu. Dobra, wiecie co? Dawno nie grałem taką bronią. Liczę, że może na przykład zruszują A i sobie pompą w nich postrzelamy. Jest tu jeden. Widziałem cień. No chodź. Free A. Ale dostałem od razu łeb. No jak ładnie wychylili. I tylko jednego zdążyłem trafić.
More.
Pomysł był, pomysł był dobry, co? Ale bardzo ładnie we trzech wychylili, od razu patrzyli na mnie. Ale zobaczcie, jaki dobry team. Od razu jak skontrolowali sytuację. Pięknie, good job. Tak, sześćdziesiąt dziewięć dwa w jednym i dwadzieścia trzy w jednym trafiłem.
Famasa mogę rzucić.
No, chętnie. Dzięki. Dostałem famasika. Klatka bezpieczeństwa. Nie kojarzę tego skina za bardzo. Chyba mam grać A. Tak to na razie wychodzi. No dobra, to będę grał.
Jeszcze jeden cave.
Nie wiem, czy ratować je, no muszę poczekać jeszcze, nie?
Okej.
Teraz będę musiał odbijać B, podejrzewam.
Two guys on in front of me.
Tu? Okej.
Yeah, both there.
Dobra, dwóch jest pod B, więc możemy... I z czterech na dwóch zrobiło się dwóch na dwóch. Dobra, zabił jednego. Mówi, że jest B, ja cały czas spróbuję... O, właśnie. Podnieść lepszą broń.
T T T T.
O, już myślałem, że będzie kill z granatu. Słuchajcie, no jest średnia sytuacja. Tu jest defik. Podniosłem go. A nie, już miałem defa. Ja nie wiem, czy on już przebiegł. Przebiegł, skubany, nie wiedziałem. Jest! Ja tak myślałem, ja tak myślałem, że on będzie na mnie próbował wychylić. trzynaście H P. Oj, bym był zły, jakby się tego nie udało mi ugrać. Dobrze. To był mój pierwszy frag w tym meczu, moi drodzy. Pierwszy frag. I dosyć ważny. Dosyć ważny. W ogóle ktoś ma też ładną złotą arabeskę.
Myślałem, że może ktoś będzie czekał za, za smokiem. Ale nie.
One T spawn.
Jest tu jeden. Uciekł mi. Tu ej. No co ja nie mogę? No, no słuchajcie, no żebym tak łeb dostał głupio. No nie, no ja, ja nie chcę tego A grać. Nie chcę, nie chcę tutaj grać tego, a nie umiem jakoś się zachować. Robię jakieś dziwne akcje. Mid, mid. Dobrze, poradzili sobie. sześćdziesiąt dwa, osiemnaście w pięć. Ja im powiem, że chcę zmianę.
W ogóle brzmisz jak prawdziwy Mervo.
Nie, to podróbka jest.
Tak myślałem.
A I podkłada głos. No i znowu głowę dostałem, no. Tylko o, mam asystę. A i coś. Może lepsi przeciwnicy są po prostu.
Cave coś.
Ja się muszę wycofać, mam dwanaście hapsów. O, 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 i już bym nie żył. Jeszcze zablokowałem to jakąś ścianę. They have full mid control.
Donat patrzę.
Drugą asystę mam.
And A side.
Dobra, ja tu sobie robię hałas. Jestem w rogu. Ale mam dobrą drużynę, wygrałem pięć zero, więc nie mam powodu, żeby narzekać. <laughs> Nie, no dwie asysty niby teraz były, nie?
B, B side.
Jedziemy ratować. Już tu mogą być w sumie.
B. Planting.
Jest tu jeden blisko chyba. Był, dobrze czułem. W końcu coś ładnego. Ja czekam na moich, niech przyjdą. Oj. No to, że tam zginął zielony, to już chyba jest nie do odbicia. Do we save?
Nie wiem właśnie.
Dwa smoły dostaliśmy, to... Tu był jeden blisko, jeden po lewej, jeden w cave'ie. Chciałem spróbować. No, ale dostałem tego nade'a. No to ilu Polaków? To nas jest trzech łącznie, tak?
Tak mi się wydaje.
Patrzcie, jaki będę bogaty. Dwie meczki wyrzucone. Trzecią zagram. Bobej.
Jeszcze jeden, paka poda. Przy heavenie.
O nie.
Two way. Tak to jest, jak ma się czwórka, a nie kałaszka, no. Dostał heada i żyje dalej. One is after headshot. Ajajaj. Ale nie, nie, ja tak jak... Nie, no, tu już przy nim, nie? Tak jak wychylałem tam powoli, to już nie sądziłem, że drugi jest dawno w besie. Bo tak niby co chwilę, albo już wcześniej tam zdążył przebiec. No ten był strasznie... A nie, to inny był. osiemdziesiąt jeden w jednym, niestety.
Mid.
They, they have mid, yeah. Two more.
Jeszcze jeden dobiega.
To już jest, to już jest mecz na wysokim poziomie, nie? Bo fajnie, fajnie wszyscy grają. Szczególnie, że tam przeciwnicy e, są jakimś premade'em chyba pod, pod, pod dwóch parami, czy trzech, w jakimś tam już nie pamiętam, nie? Więc e, już wszyscy po dwadzieścia dwa, trzy tysiące, to jakiś jeden losowo, osiemnaście i pół. Tak już czuć, czuć wyższy poziom rozgrywki, nie? Że każdy, każdy potrafi robić fajne rzeczy. Mają szansę to odbić, jest dwóch na dwóch.
Last main, A main, A main.
Ach. No niestety. Ale nice try. Było, było w miarę blisko. My teraz, ej, pięć rund wygraliśmy, cztery przegraliśmy, niedobrze.
Jest blisko cave dużo. A clear.
Wychylę sobie.
Trzech.
No już nie miałem jak uciec, bo biegli na mnie zewsząd. Widzicie? Nawet jak się ustawimy na blisko, to mołotowy rzucą i tak dalej, nie? To już nie jest jakieś tam granie na silverach. No on ma fajnego, fajnego tego, tego karambita, nie? Z glovesami, których też używałem. Może ja spuszuję tego mida trochę w końcu, wiecie?
Coś pod A. Planting B.
Dobra. O to chodziło, żeby chociaż jednego jakoś tam zdjąć. Last in front of mid, yeah. Nie wiem, czy wychylać, czy się napalić na fraga. Chcę, chcę się napalić, mam ochotę do niego. No. Nie mogłem się powstrzymać, jakby on zaraz nie wyszedł, to już bym na niego ruszył, bo byłem taki, no Mervo, musisz coś zacząć robić w tym meczu. <laughs> Wow. Ale dostałem od razu z digla. Momentalnie na mnie wychylił, ale fioletowy mnie pomścił, bo znowu graliśmy we dwóch ładnie. Przez smoła. Aj, mógł go z kostki wziąć. <laughs> Miał okazję ładną. No dobra, lecę pierwszy. Miałem dobrego respa. I podobnie jak poprzednia runda, nie?
Rozlany.
Mo- momentalnie pyk i jestem martwy.
One headshot.
Ten gościu trzy buły teraz rozdał, ten co mnie zabił. Będzie czwarta? Nie, to nie ten. Three bullets. Masz szansę to zrobić. Właśnie, albo chociaż zaplantować. No, ciekawa runda. No dobra, dwóch jest C T. Puszują go. A, blisko było. Ładnie, ładnie. Bomba jak się krzywo zaplantowała w powietrzu. Widzicie to? Gdzie to niby było Valve? Gdzie to niby zaplantowane? Przecież dopiero co odświeżyliście Ancient, nowe tekstury, nowe wszystko. Na czym to niby ta bomba wisiała?
Side.
No nie wyszło mi to wejście na A. Idę im pomóc. Oj, tu jestem czwórka.
C D low.
Już od pleców. No właśnie wiedziałem, że może tak zaraz być. Nie było tu już czasu. Czekałem, o, znowu tu bomba wisi w powietrzu. Czekałem, aż ten wychyli z tej świątyni. A nie chciał wychylić. Valve. Co to jest za, co to jest za plan? No dobra, idę za zielonym, może pomogę coś. Gdzie? Pięknie.
Cave, cave, behind you.
Wow!
Behind you.
Wow, Mervo!
Brawo.
Co ja zrobiłem teraz? Slow, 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 slow. Slow down. Właśnie, nie chciałem, żeby tam wszedł.
No.
He's somewhere on B. Nie wiem, czy lepiej do niego nie pójść. Ajajajajajajaj. Mega ważna runda, czuję mocny stresik, bo... Tak jest, Mervo, trzy fragi w takim momencie. Nareszcie pokazałeś jakiegoś skilla. Coś tam jednak jeszcze potrafisz w tego C S K grać. Coś jeszcze potrafisz. Dobrze. Jest. Poproszę łapkę w górę za ten filmik. Suba, jeśli jeszcze nie zrobiliście.
Bałem się, że mi kolejny to zaraz wychyli. Przejęli ładnie mi i próbowali dalej. O właśnie, był tam w cave cały czas.
One K, one city.
One more city, cave and city. No ale nie wiem, gdzie jest trzeci. Zielony musi tutaj zrobić robotę. Nie sprawdzę go? Uuu, ale puścił spraya! Ja tu dwa, ja tu dwa fragi zrobiłem, M V P? Nawet nie pamiętam, kiedy ja zrobiłem dwa fragi tutaj. Co się stało? Kiedy? Mamy pięć na czterech, ja kupiłem A W P Dragon Lorka, mam nadzieję, że mi przyniesie szczęście.
Two B.
Dziękuję. Wow! Ale dostałem bombę. D- did you see my perspective, Orange?
Yeah, yeah, bro. One A side with M four. Last A side.
No i mamy to. Auć.
City.
No chodź tu. Mamy w końcu jakiś frag z Dragon Lorki, no nie, nie po to ją kupowałem, żeby nic nie zabijać, prawda?
One B side.
Czekaj, czy przyjdą po jego broń? Oj, nie trafiłem. Akurat się poruszyłem. Dobra. Zrewanżowałem się.
Maybe go B, guys.
Moi chyba wchodzą A, co? Tak, tam już jest bomba. Oj, stracił bombę. Pierwszy wchodził z paką.
No, na buście.
No i zielony, słuchajcie, mieliśmy czterech na trzech, co? Podkusiło go podejść samemu z, z, z paką. Dlaczego tam poszedł? Czterech na trzech mieliśmy, co? Dobra, teraz jest pomysł Rush B. Zobaczymy, jak to pójdzie. Ja idę cave'em. Ktoś tu gdzieś jest.
Nie wiem, czy nam od mida już nie lecą. Dobrze, wybuchł mój mołotow. Nie zgasł całkiem w tym smoku.
Ramp, ramp, ramp.
Sam zostałem. Już defuje, czy nie? Is he defusing? I didn't hear. Strzelałem się tu z nim. Wy słyszeliście, że on defuje, czy nie?
No właśnie nie.
Come on, guys.
Ale dostał diglem w łeb.
Come on.
Cave pushing.
Ups.
Two guys pushed B.
Side.
Okej. Pięknie dostałem też. Ale oberwaliśmy. Na same digle nas wycięli. Próbujemy znowu to samo. One push me?
Cave.
Okej.
Side.
Mają dwóch na dwóch. Oj, on akurat... Mają dwóch na jednego.
City somewhere.
Wow!
Brawo.
Ale oni to ugrali, słuchajcie, ale miałem fantastyczną drużynę.
Bawisz się, Mervo, w podpisywanie profili, czy średnio?
No, no, podziękuję za meczek, jasne, dzięki.
O, dzięki.
O, będziemy dźwięcznie. A to się kamerowało, czy nie?
Tak, jest, będziecie sławni tutaj. Jak chcecie pozdrowić kogoś?
Matko boska. No mamy tatę i rodziców standardowo.
No to super.
A Paulinkę pozdrawiam.
Super, poszło. Dzięki, chłopaki. Bardzo dobry meczek, słuchajcie, to był taki jeden z meczów na wyższym poziomie, który grałem.
No dzięki.
Fajne już tutaj ratingi, fajny poziom, fajnie się grało. Parę akcji mi wyszło, parę mi oczywiście nie wyszło. Ładne buły z Digli dostałem parę razy, więc jestem happy, zadowolony. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć.